Witam Państwa wszystkich serdecznie. Spotykamy się dzisiaj po wakacyjnej przerwie. Zaczynamy kolejne spotkania, które będę organizował razem ze swoimi przyjaciółmi i kolegami. E, dzisiaj spróbuję, nie będziemy próbować, tylko zrobimy to. Spotykamy się podczas promocji książki, której, która wyszła z drukarni dwudziestego czwartego sierpnia tego roku, w kolejnej edycji Giżycko na starych widokówkach sprzed tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Książka, którą wydał, wydała Kancelaria Prawna radcy prawnego Marka Kowalczyka na podstawie zbiorów widokówek, zdjęć, pamiątek z Giżycka i z okolic, których współwłaścicielami jest właśnie pan Marek Kowalczyk i pan Kazimierz Pietrachowicz, który jest osobiście tutaj, ponieważ pan Marek Kowalczyk nie mógł być. Dzisiejsze spotkanie po moim krótkim wstępie będzie przebiegało w ten sposób, że pan Kazimierz opowie o tej kolekcji, dlaczego akurat to już jest drugi album i jakie widokówki się ukazały, a później autor tekstu opisowego w tym albumie, pan Jan Sekta, zobrazuje swój tekst na podstawie zdjęć, które są również w tym albumie. Ten album po zakończeniu naszego spotkania będzie można kupić, jeżeli oczywiście k-, k-, będą osoby chętne, w promocyjnej cenie pięćdziesiąt pięć złotych, ponieważ normalna cena detaliczna w księgarni na półce jest sześćdziesiąt dziewięć złotych. E, oczywiście mówiąc w księgarni, myślę o księgarni Odeon, e, która jest tutaj naprzeciwko, w Galerii Batory, którą, e, mam przyjemność prowadzić, zarządzać. E, także również z tego powodu się tutaj spotykamy. E, ja przypomnę, że pierwszy album wyglądał tak. E, premiera tego albumu była w dwa tysiące siódmym roku. E, ten album obecny, no moim zdaniem jest, jest inny. Nawet mogę powiedzieć, że moim zdaniem lepszy. I nie tylko z tego powodu, że jest grubszy, bo ten pierwszy album miał sto pięćdziesiąt stron, a ten ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. E, ale również, no, widokówki i w jednym, i w drugim są inne, ale o tym to już powie pan Kazimierz. Ja natomiast tylko powiem o jednej, o dwóch rzeczach. Mianowicie w tym albumie na pierwszej stronie otwierające jest to zdjęcie. Jest to panorama Giżycka z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
A proszę sobie wyobrazić, tam, tam daleko widzimy wieżę kościoła ewangelickiego, tego tutaj. I to zdjęcie zostało zrobione z wieży widokowej w lesie miejskim, która już nie istnieje, tej tutaj popularnie zwanej Wilhelminą, która właśnie chyba nawet w tym roku, w tym samym roku została zbudowana. I z tej, w tej książce, to nawiasem mówiąc, dowiecie się Państwo, jaki był koszt tej budowy, co do feniga nawet. To, to też jest. I, i także no, można, można zaobserwować, jak się nasze miasto zmieniło. Natomiast drugą niespodziankę, również związaną z, z tym albumem, e, przedstawi Jarek Andrukajtis na sam koniec, a ta niespodzianka to stoi tutaj i również jest tym, ale to już o tym powie również Jarek, jak to się znalazło.
To już nie jest niespodzianka.
Proszę, pan Kazimierz Pietrachowicz.
No, <clears throat> powiem kilka słów o kolekcji, nie za długo, żeby nie zanudzać, a poza tym nie jestem duż, dobrym oratorem, więc nie będę Państwu tutaj przysparzał męk. No więc tak, chcę powiedzieć, że aby zostać kolekcjonerem, to trzeba być człowiekiem bogatym. To jest, czy albo majętnym, może w ten sposób muszę powiedzieć. I to jest podstawowy warunek. Jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, to nie ma co zabrać się za kolekcjonowanie czegokolwiek. Tak się złożyło, że ja za bardzo majętny nie jestem, ale mój zięć jest prawnikiem. Jego żona, moja córka Aldona, jest również prawnikiem. Dwie pensje prawnicze zarabiane w Warszawie, nie w Giżycku, ale w Warszawie, powodują, że w budżecie rodzinnym jest pewna nadwyżka, którą można, można zagospodarować bez szkody dla życia codziennego. A, tym, a poza tym to i, i Aldona, i Marek nie, nie są rozrzutni, nie piją, nie palą, <laughs> także po prostu mają tą nadwyżkę, którą wykorzystuje Marek właśnie w ten sposób, że gromadzi kolekcję. Nie tylko Giżycka, bo Giżyckiem zainteresował się po ślubie z Aldoną, która stąd pochodzi. Wcześniej kolekcjonował stare, no powiedzmy, i, i pocztówki, i inne rzeczy związane z miejscem jego urodzenia i zamieszkania. On jest, pochodzi z Mazowsza, Mazowsza, konkretnie Żuromina. I Żuromin i jego okolice są również objęte jakby jego tą pasją kolekcjonerską. Może zacznę od tego, żeby jakoś zobrazować, ile to wszystko kosztuje. Ja w czerwcu wyjechałem z Warszawy, w, w sierpniu zobaczyłem się, Marek przyjechał tutaj do Giżycka i przywiózł mi plon dwumiesięczny swojego, swojej pasji, tej, to znaczy zdobycza, które on poprzez internet kupił. Więc to są tak, dwa kurhausy i takie zdjęcia, dwa y, zamku, zamku,
Proszę też pokazywać tamtą kamerę.
Dwa zdjęcia plaży miejskiej. Tutaj jest taka, no powiedzmy, przystań naprzeciw stanicy morskiej, port. Ładna, ładna widokówka. Tutaj jest widok Rynu.
Rzadko.
Rzadkość, tak. <laughs> Rzadkość, nie bardzo.
No Ren?
Tutaj są, tutaj są trzy zdjęcia takiej chałupki, chałupki z tros.
Rzadko.
Cóż jeszcze? Samochód z żołnierzami.
To przegrałem na eBayu.
Samochód z żołnierzami nadany z Rosji z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Na masce jest napisane Lycen, więc w ten sposób, dlatego tutaj się znalazł w kolekcji. No jeziorko Wydmińskie. Taki widoczek byle jaki. Dziewięć panien chyba takich młodych pod bramą, ale według opisów są, jest to, jest to obrazek, zdjęcie związane z Giżyckiem. Tutaj mam trzy zdjęcia jeńców rosyjskich. Oto są jeńcy rosyjscy zrobione, zdjęcia zrobione w Siedliskach. Takie coś. Co jeszcze? Ulica Warszawska, zdjęcie z tysiąc dziewięćset szóstego roku. Lykenstrasse. No i takie dwa zdjęcia. Targ Koński w Giżycku. Targ Koński w Giżycku. I most ten taki holenderski na kanale.
Holenderski.
Pokazuję to tak szczegółowo, żeby Państwu przybliżyć, przybliżyć powiedzmy, ile to wszystko kosztuje. Otóż ja podliczyłem sobie dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Ten tak, powiedzmy, ten taki, taki skromny, że tak powiem, garstka tych
Wspomnień.
wspomnień z Giżycka. Najdrożej to trzeba było zapłacić za targ koński, sto czterdzieści złotych. Te trzy zdjęcia żołnierzy, żołnierzy, no ale trzy, Siedlisk kosztowały dwieście. Proszę bardzo. Uliczka z, uliczka z, z dziewięćset szóstego roku, dziewięćdziesiąt pięć złotych.
W Barcelonie.
Cóż jeszcze taki z ciekawostek.
Panie, niech pan powie, ile macie razem tego wszystkiego.
Nie, tego obecnie nie ma.
<laughs> Zaraz już.
Ten gwiazd jest yy,
No powiedzmy, już dalej nie będę chodził w szczegóły. Najtańsze to było to jezioro Wydmińskie, około dziesięciu. No i teraz chciałbym Państwu tak powiedzieć, że mm, przechowujemy przed, pocztówki w takich albumach. Proszę zobaczyć, to są albumy z pocztówkami.
I takich albumów mamy kilkanaście. No i tutaj to jest, to jest, to jest dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Więc można sobie skojarzyć, ile, ile kosztowało zrobienie, zgromadzenie, powiedzmy, skompletowanie takiego jednego albumu. I to teraz trzeba pomnożyć przez kilkanaście i się okaże, ile, powiedzmy, kosztuje ta nasza, czy kosztowała ta nasza kolekcja. W sumie tak liczymy, bo tego trudno w tej chwili dokładnie zliczyć, ale jest to tego na pewno powyżej tysiąc trzysta sztuk, jeżeli chodzi o pocztówki. Mm. A poza tym, poza ta kolekcja oprócz pocztówek to zawiera i zdjęcia. Bo w końcu, w końcu zaczęliśmy zbierać wszystko, co związane jest z Giżyckiem, a co pochodzi sprzed wojny. Więc to są i zdjęcia, książki, mapy, gazety, różne broszury, przedmioty również oczywiście, foldery, listy. Jest tego naprawdę dużo, także się zaczynamy powoli gubić. Jest tak, że jak czasami wyjeżdżamy gdzieś na zakupy takich pocztówek, to po powrocie okazuje się, że kupiliśmy to, co już mamy w tych swoich zbiorach. Więc tego naprawdę jest dużo. Skąd te, skąd te zbiory nasze, jakie są źródła pozyskiwania nowych pozycji? <clears throat> Więc przede wszystkim internet. To jest potężne narzędzie, jeżeli ktoś umie i chce, to można przy pomocy internetu właściwie prawie wszystko zdobyć, do, wszędzie dotrzeć i wszystko kupić. To są te takie portale znane, te jak Allegro czy eBay, ale, ale są i inne. W sumie chyba tam gdzieś z osiem dziewięć odwiedzamy tak dosyć często. Właściwie Marek to <laughs> nie może zasnąć, jeżeli nie, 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 prze, nie, nie włączy i nie sprawdzi, czy coś nowego się tam nie pokazało. Także, no i to są przeważnie portale niemieckie. <clears throat> Bo taka jest prawda, że jeżeli kupuje się takie widokówki w Polsce, to one są o wiele droższe niż w Niemczech. Ten rynek w Polsce pocztówek to jest dosyć płytki. Jest tutaj właściwie gdzieś koło dziesięciu takich handlarzy, dla których to jest podstawą bytu. Oni po prostu jeżdżą do Niemiec, kupują tam pocztówki, przy, przywożą do Polski, tu sprzedają. I stąd też o wiele lepiej opłaca się bezpośrednio, czy to poprzez internet, czy nawet poprzez wyjazd, kupować właśnie pocztówki z naszych stron, z tych naszych stron właśnie w Niemczech niż w Polsce. Oprócz internetu następna, następne źródło to są giełdy pocztówek. To giełdy właśnie organizowane w Niemczech. Więc w kilku miastach niemieckich co pewien czas są organizowane giełdy pocztówek i tam od czasu do czasu jeździmy. Ja to byłem w Berlinie i w Monachium, a Marek trochę bardziej tam szalał po tych Niemczech. To wygląda w ten sposób, że organizatorzy wynajmują jakieś duże sale, są ustawione stoły wokół, w środku również.
Tam są, jest to bardzo popularne. Tam na, takie, na taką giełdę, giełdę przyjeżdża co najmniej pięćdziesięciu, a może nawet więcej takich jakby wystawców, którzy oferują swoje, swoje pocztów, pocztówki. Wstęp oczywiście jest płatny, a później się kolęduje od jednego do drugiego, pyta się, czy są, czy ma pocztówki ze wschodnich Prus. Jeżeli tak, to pokazuje, że powiedzmy stąd dotąd, takich, one są poukładane w takich pudełkach, no i trzeba kartkować, kartkować. No jest, jest to, przyznam się, że i nawet męczące, że także jak to trwa dwie, trzy, cztery godziny, to a jest tam jest zapewne i jakiś tam punkt gastronomiczny, także można sobie troszkę i zrelaksować się, i znów do pracy przystąpić. No i, i w ten sposób kupujemy. Raz przywozimy więcej, raz mniej. Wiem, może powiem o tym, że raz na przykład z, z Markiem wybraliśmy się do Wiednia. Dwóch chłopów, dwa dni w jedną stronę, nocleg tam w Wiedniu, dwa dni z powrotem. No, trzeba było oczywiście zapłacić i, i za noclegi, i za jedzenie, i za tam powiedzmy paliwo. I przywieźliśmy dwie pocztówki. Także ciężko nawet wyliczyć, jaki jest koszt tych pocztówek. Z drugiej strony innym na przykład takim sposobem na pozyskiwanie tych pocztówek to są akwa-, antykwariaty. No i Marek kiedyś się wybrał do Hamburga, ponieważ słyszał, że tam jest dużo tych antykwariatów i wrócił z zerem dosłownie. Nic tam nie znalazł. Także te wyjazdy są takie różne. Chcę podkreślić, że koszty to nie jest koszt tylko zakupu, ale także i te koszty takie były uboczne tej całej zabawy. Z, z antykwariatem też jest związana taka jakby <laughs> trochę śmieszna historia, ponieważ kiedyś w Warszawie w wizycie w jednym z antykwariatów Marek zobaczył pocztówki, które nie tak dawno sam kupił w tym, poprzez internet. I one do niego nie doszły. I okazało się, że one znalazły się nie u niego, tylko w antykwariacie. Już wcześniej miał takie przypadki, że właśnie nie dochodziły do niego pocztówki. Te... <clears throat> Okazało się, że te, tam wszczęto jakieś postępowanie, ale okazało się, że pocztówki przyniosła jakaś zniedomężniała zupełnie staruszka, z której nic nie można było wydobyć, także sprawca jakby się nie znalazł, ale jakoś dziwnie, że później już nie było takich przypadków, że te pocztówki ginęły, więc łatwo się domyśleć, w którym, w którym, jakie ogniwo zawiodło tutaj w tej drodze do, od nadawcy do tego odbiorcy. No, to, to, w Polsce są organizowane nie giełdy, tylko tak zwane aukcje pocztówek. To polega na tym, tak jak aukcje jakichś dzieł sztuki, że po prostu się pokazuje pocztówkę, dwadzieścia złotych powiedzmy cena wyjściowa i tam trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i w końcu licytacja się kończy i y, trafia ta pocztówka do tego, który przelicytuje.
No i też chcę powiedzieć o takiej jednej ciekawej sytuacji, ponieważ aha, ci organizatorzy tych aukcji wydają przed aukcją takie katalogi, gdzie prezentują, które pocztówki będą przedmiotem licytacji. I w takim katalogu y, otrzymanym z Krakowa Marek zauważył jedną pocztówkę interesującą. To była pocztówka z Doby. Nie mieliśmy takiej pocztówki, która, która była z miejscowości Doba z tysiąc dziewięćset drugiego roku. No i teraz dylemat. Nic więcej tam nie było. Ta jedna pocztówka. Jechać czy nie jechać? To Kraków trochę daleko. Ale w końcu się przemógł jednak nie, to znaczy przemógł w tym sensie, że zwyciężyła ta mania kolekcjonerska. Pojechał do tego Krakowa, przelicytował i przyjechał z tą jedną widokówką, bardzo zadowolony, że ją ma. Nawiasem mówiąc, ta widokówka tutaj się znalazła w tej, że tak powiem, w tym albumie, tam gdzieś na którejś stronie.
Proszę, proszę. A, no dobra, to znajdziemy.
Także jest. Hmm.
A jak dokonywaliście wyboru?
Tutaj?
No.
Ja jeszcze powiem, <laughs> ja jeszcze powiem może o tym, że kolejnym miejscem, gdzie można takie widokówki zdobyć, to jest, to są jarmarki dominikańskie w Gdańsku.
Aha.
Tam wtedy zjeżdżają się ci wszyscy polscy kolekcjonerzy, no powiedzmy kolekcjonerzy, nie, handlowcy, handlarze pocztówkami i przyjeżdża zawsze kilku z Niemiec, także to jest takie miejsce, gdzie, gdzie można te pocztówki znaleźć. No i właściwie chyba tyle, no, no nie wiem, w Warszawie jest jeszcze na kole taki, taki bazar czy targ, targowisko staroci, tam też od czasu do czasu na coś można trafić. Czasami, rzadko, ale zgłaszają się także indywidualne osoby, które wiedząc o naszej pasji kolekcjonerskiej przychodzą sami i zgłaszają się, że coś tam posiadają, ale to są już takie... O, jeszcze przepraszam, pan Krzysztof Kossakowski sprezentował mi jedną widokówkę rzadką i znajduje się też w tym albumie.
Rzadko.
Tak jest.
Nie, nie.
Drugą pan Makowski, ale tamta niestety była zbyt zniszczona, żeby mogła być gdzieś tutaj umieszczona, także jest w zbiorach, ale niestety nie, nie nadaje się do tego, żeby ją jakoś pokazać. Jak wybieraliśmy, to znaczy powiem szczerze, że ja do tego albumu to jestem tak przywiązany, ponieważ włożyłem duszę i, że tak powiem, współredagowałem ten album.
Do pierwszego. Do pierwszego albumu.
Pierwszego.
Tak.
Natomiast ten drugi, to myśmy wspólnie postanowili przed latem ubiegłego roku, że taki album powstanie, ale później to zajął technicznie się nim mój zięć i on dokonał wyboru, tylko ja przebierałem, żeby przypadkiem nie powtarzały się jakieś pocztówki. Także w tej chwili to jest tak. Tutaj ponad trzysta pięćdziesiąt pocztówek, mniejszy format, Trochę mniej, powiedzmy, takie widowiskowe, a tutaj też trzysta pięćdziesiąt, więc w sumie, jeżeli ktoś ma dwa albumy, to ma około siedmiuset widoczków starego Giżycka za stosunkowo niewielkie pieniądze.
Za sto, dokładnie to sześćdziesiąt dziewięć plus sześćdziesiąt pięć jak ostatnie ceny, to mamy sto trzydzieści cztery złote, tak?
No.
siedemset widokówek. A dzisiaj po promocyjnej cenie to dziewiętnaście złotych, czternaście złotych taniej.
Ja chcę jeszcze, ja chcę powiedzieć, proszę Państwa, że oryginały na końcu, że no oryginały to jest trudno zdobyć, ale kopie to jest, to jest, to jest szalenie łatwo i właściwie my to mamy tylko i wyłącznie oryginały, ale dlatego, że mamy oryginały, to mogły i powstać takie albumy, bo z kopii to absolutnie czegoś takiego nie można było, nie można byłoby wydać. No i tyle może, ja wiem. No i może jeszcze tak powiem, że te, te, te nasze, te nasze zbiory to nie są tylko dla nas, to my chętnie użyczamy wszystkim, którzy to chcą, powiedzmy, żeby sobie zrobić jakieś kopie, coś tam do czegoś wykorzystać. Tylko taka jest prośba, że ponieważ to tyle kosztuje i wysiłku, i jakby i pieniędzy, mówiąc szczerze, to żeby zaznaczać, że, że, to jest, że to są, że źródłem jest nasz zbiór. No to niestety, niestety nie bywa tak często, żeby ktoś zaznaczał, że to, że to, co tam kiedyś pokazuje przy jakiejś okazji, czy tu przy publikacji i tak dalej, że to wypływa jakby z tej kolekcji, już tak raczej są to kole-, jakby <laughs> kolekcje prywatne i tak dalej, i to troszkę boli tych, którzy muszą się rzeczywiście natrudzić, żeby, żeby zdobyć to, co zdobyli. Jeszcze jedno powiem może. Pocztówki giżyckie są, mają taką średnią cenę, nie za dużą, nie za niską, nie za dużą. Nie zawsze wygrywamy licytacje, są często, no, czasami przegrywamy, ale jest to jakby w granicach normy. Kiedyś duży, poważnym konkurentem giżyckim to była Kasia Pela. Marek strasznie na nią narzekał, że jak wejdzie, to tam podbija licytację, ale tak. I, i przez pewien czas to było takie zagrożenie dla, jakby dla, yy, <laughs> dla nas. Ale to się uspokoiło, rozmawiałem z panią Katarzyną, powiedziała, że stwierdzili z mężem, że, że to, to jest taka, takie przedsięwzięcie, które nie ma końca i właściwie trzeba kiedyś w końcu powiedzieć pas, bo to, bo to jest worek bez dna. Ale na przykład w sąsiednim Ełku jest kilku zaciętych graczy, trzech, czterech chyba, i strasznie się tną. Gdyby tam popatrzeć, jak to biega. Pocztówka wystawiona za jedną, powiedzmy, za jedno euro, końcowa licytacja dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt za jedną pocztówkę.
Euro.
Kubek dwieście euro. Niesamowicie. Gdyby tutaj odpukać, zjawili się tacy jakby konkurenci <laughs> dla nas, to, to na pewno musielibyśmy może i tą naszą działalność przerwać. Ale jak na razie, dzięki Bogu, by tak było dalej. Nie ma specjalnej konkurencji. Jeżeli są na, to na poszczególne pocztówki, a nie tak ogólnie.
Oczywiście. To nie, nie, to nie jest tak, że my nie chcemy, chodzi o to, że my nie chcemy zbierać jakichś, powiedzmy, powtarzalnych egzemplarzy, tylko żeby chodzi o to, żeby była każda inna. Jeżeli kupimy przez przypadek taka, która się powtarza, to uważamy to za nasz błąd, za naszą klęskę. I trzeba powiedzieć, że rzeczywiście, jeżeli teraz przeglądamy w internecie te pocztówki, które się ukazują do sprzedania, to coraz trudniej wybrać takich, których nie mamy u siebie w zbiorze. No. Ale trafiają się. Także jeszcze jest pole przed nami. To tyle chyba powiem. Dziękuję.
Dziękujemy.